Przygotowujemy się do tych wyborów parlamentarnych, które przed nami jesienią. Termin prawdopodobny, ale jeszcze nie ostatecznie niepotwierdzony, więc o tym nie mówimy, ale przygotowania również u nas trwają. To, co na ten moment możemy powiedzieć, to na pewno, że będziemy startować tradycyjnie z komitetu własnego, który będziemy zakładać w odpowiednim czasie, jeżeli tylko ordynacja już na to pozwoli, czyli będzie to tradycyjnie komitet wyborczy wyborców, mniejszość niemiecka, czyli pójdziemy do tych wyborów samodzielnie, jeżeli chodzi o parlament polski, jeżeli chodzi o Sejm, prawdopodobnie również jeżeli chodzi o Senat, chociaż tutaj oczywiście okręgi jednomandatowe i dyskusje, temat jest jak gdyby otwarty, trwają. Dlaczego zdecydujemy się na taki krok? Dlatego, że uważamy, że siła spokoju, siła dialogu, która płynie z naszego komitetu, z naszego bycia w tym regionie, jest bardzo istotnym czynnikiem wpływającym na to, jak my funkcjonujemy w regionie, częstokroć ponad podziałami politycznymi, jakie funkcjonują w kraju. Potrafimy się porozumiewać, potrafimy ze sobą rozmawiać bez względu na barwy, konotacje polityczne. I ten charakter, który nam przyświeca jako ludziom wychowanych na tradycyjnych wartościach, chrześcijańskich wartościach, jako ludziom zakotwiczonym w regionie, który czerpie z tego dialogu, z tej wielokulturowości, chcielibyśmy po raz kolejny, można powiedzieć, przekazać również mieszkańcom województwa, regionu jako coś, co jest ofertą wyborczą. W chwili obecnej trwają intensywne przygotowania z naszej strony, jeżeli chodzi zarówno o budowanie list, jak i budowanie programu. Niemniej jednak to, co już dzisiaj wiemy, to to, że dzięki naszej obecności Opolskie ma znaczenie. Dlatego, że to między innymi dzięki naszej aktywności na scenie politycznej, obecności posła w Sejmie, Opolskie jest uczestnikiem między innymi na przykład polsko-niemieckiego Okrągłego Stołu, bo to przecież przedstawiciele tego regionu uczestniczą w tych rozmowach i dzięki temu ten region zyskuje na znaczeniu nie tylko w kraju, ale i za granicą, bo z tej perspektywy to nie tylko Berlin i współpraca polsko-niemiecka, ale to też współpraca międzynarodowa w gronie rodzin mniejszościowych żyjących w Europie. I to znaczenie, aby je móc zachować, kultywować, dlatego tak istotna jest również nasza obecność w tym życiu społeczno-politycznym i stąd nasz start w tych wyborach jesiennych do parlamentu.